Voice, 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 voice. Każdej nocy rozpieszczam cię, wierę chcę ci dać. W majątku twym zatracam się, naprawdę długo, że mogę ci tej nocy dać. Pociąga mnie twój wszystko głos, wszystko słuch i talent muzyce. Dajesz mi voice, voice piorunem pocałunku, zrzeć cię jak chcesz. Pociąga mnie twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów, bo usługi jeńczer drogie w utrzymaniu są. Daj mi więcej głosów, więcej głosów. Pociąga mnie twój wszystko głos, wszystko słuch i talent w muzyce. Dajesz mi voice, voice piorunem pocałunku strzeżę cię jak chcesz. Pociąga mnie twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów, bo usługi angel drogie w utrzymaniu są. Daj mi więcej głosów, daj mi więcej głosów. Nie muszę tego chcieć, nie muszę tego chcieć. Kocham cię, kocham cię. Pójdę do sypialni, mam to, czego chcę. Mam to, czego chcę. Nie pocałunek twoich ust, nie namiętność wizji, jak ty wiesz, dlaczego daję ci się. Pociąga mnie twój wszystko głos, wszystko słuch i talent muzyce. Dodajesz mi voice z piorunem pocałunku strzeżę cię, jak chcesz. Pociąga mnie twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów. Bo usługi jęczy drogie w utrzymaniu są. Daj mi więcej głosów, więcej głosów. Pociąga mnie twój wszystko głos, wszystko słuch i talent muzyce. Dajesz mi voice, voice piorunem pocałunku strzeżę cię, jak chcesz. Pociąga mnie twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów. Bo usługi jęczy drogie w utrzymaniu są. Daj mi więcej głosów, daj mi więcej głosów. Daj mi więcej głosów, do tego chcesz. Voice, voice, voice. Voice, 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 voice. Voice, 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 voice. Pociąga mi twój wszystko głos, wszystko słuch i talent w muzyce. Pociąga mi twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów. Pociąga mi twój wszystko głos, wszystko słuch i talent w muzyce. Dajesz mi voice, voice piorunem talentu, piorunem pocałunku strzeżę cię, jak chcesz. Pociąga mi twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów. Bo usługi jęczy drogie w utrzymaniu są. Daj mi więcej głosów, daj mi więcej głosów. Pociąga mnie twój wszystko głos, wszystko słuch i talent muzyce. Dajesz mi voice, voice piorunem pocałunku strzeżę cię, jak chcesz. Pociąga mi twój wszystko głos, ale wciąż chcę więcej głosów, bo usługi jęczy drogie w utrzymaniu są. Daj mi więcej głosów, więcej głosów. Voice, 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 voice.